Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak utworzyć jump throwa w CSGO. Czyli zaczynamy od przejścia w ten komputer i w tym momencie będziemy szukali folderu, gdzie mamy zainstalowanego naszego Steama. W moim przypadku jest to dysk lokalny C, pliki programów i mamy folder Steam. Jeśli odpalicie folder Steam, szukacie kolejnego folderu o nazwie UserData i w tym folderze będziecie mieli folder z ID waszego konta. Jeśli logowaliście się na więcej niż jedno konto Steam, tych folderów może być więcej. A więc pytanie, jakie jest moje ID konta? Ok, czyli robimy tak. Wchodzimy w Steama, profil, ekwipunek, oferty wymiany. Kto może mi przesyłać oferty wymiany? I w tym trade linku będziemy mieli podane ID naszego konta. Czyli w moim przypadku jest to 42120 coś tam. Po znalezieniu ID naszego konta wchodzimy w ten folder. Kolejny folder to 730, local i config. I tu właśnie mamy zapisany nasz cały config CS-a. I teraz jak zrobić jump throwa? Ok, czyli róbcie to co ja. Klikamy prawy na config, kopiujemy go i wklejamy go na pulpit. Po zrobieniu tej czynności klikacie prawy na config, oznaczacie atrybuty tylko do odczytu i klikacie zastosuj. Odpalacie config i wszystko, co macie w tym pliczku, usuwacie. I w tym momencie musimy wkleić bindy na jump throwa. Wszystkie te komendy będziecie mieli podane w opisie. I tak wklejone komendy możemy zapisać. Chyba że chcecie zmienić sobie klawisz, na którym ma działać ten bind. W moim przypadku jest to Alt. Wy możecie sobie to na przykład X, D, co tam chcecie. Ja daję Alt, bo się tak przyzwyczaiłem. I klikamy zapisz. Po zrobieniu tej czynności klikamy znowu na właściwości, oznaczamy atrybuty tylko do odczytu i zmieniamy nazwę tego konfigu na autoexec i klikamy OK. Po zrobieniu tej czynności klikamy prawym, kopiujemy ten plik i wklejamy go znowu do folderu z konfigiem. I tak właśnie powstał jump throw. Dziękuję za obejrzenie. Na razie.